Przepraszamy, wybrany abonent jest w tym momencie nieosiągalny. Prosimy spróbować ponownie.
A chcieliśmy porozmawiać. Heh. Reprezentant. Siema pikuła, czekałem na ten diss. Sam się zniszczyłeś, rest in peace. Ten twój początek.
Ciężko ci jest wstać. Jeśli nie możesz w nocy spać, jeśli nie możesz namówić innych, żeby spali z tobą, to znaczy, że nie masz łóżka. My mamy łóżka i możemy ci je opchnąć. Łóżka, łóżka. W naszych łóżkach możesz czytać, ale nie musisz. Możesz robić, wiesz co, jeśli jeszcze możesz. Możesz nawet robić nic. Nasze łóżka zostały przetestowane przez grupę profesjonalnych testerów. Oblatywaczy, przelatywaczy. Tysiące godzin, setki orgazmów. Wszystko, abyś czuł się komfortowo. Nasze łóżka były poddawane crash testom i testom ciążowym. Jeśli kupujesz od nas łóżko, możesz być pewny, ktoś już je przetestował. Łóżka, łóżka! Kup jedno, a za drugie zapłacisz tyle samo.
U U Piu taki bum boing, piu taki bum boing, um chiki bum um chiki bum bum, piu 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 piu, pi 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 bum bao chi.